Witam was bardzo serdecznie w szóstym odcinku. Ja jestem Vegath, a tutaj będziemy dzisiaj robić generator obsydianu, co planowałem, lecz mi się po prostu nie udało. Ale teraz już powinno być git, ponieważ obejrzałem sobie parę tutoriali, jak zacząć, jak to zrobić. Kurna, no jak widzicie, mam tutaj mały problem, bo nie oświetliłem tam. Teraz będą mi się tutaj potworki respić, nie fajnie. Tylko żeby ten creeper stąd poszedł. Nie. Nie, no kurna bosko. Dobrze, że zrobiłem te... A, jednak się przydały te bramki, słuchajcie. Bo jednak nie wypadnę w takim momencie. Zostałem oblężony. Jestem ciekaw, do czego mi jest ten level. Pewnie będzie coś z ulepszaniem, ale jak na razie to ja nie wiem, skąd to można wziąć. Nie takie, że to może być z Netheru. Więc no zobaczymy. A ja, słuchajcie, spróbuję pójść spać. Mam nadzieję, że mnie nie obudzą. Jak pięknie ten pajączek się odwrócił. Ach, to było takie boskie. Ale creeperku, możesz stąd iść. Dobrze. Nie no, kurna, po prostu bosko. Nie no, w sumie nie zrobiłeś dużo. Jezu, kolejny! Dobrze. Double shota dostał od tych archerków. Kurde, no naprawdę mi nie dacie doprowadzić odcinka, żebym mógł nagrać sobie, tak? Nie, tylko nie wy, proszę, proszę, nie! Idźcie stąd, proszę, nie! Fuck! Serio? I no nie, no! Nie, no po prostu bosko, ludzie. Trzeba coś wszamać szybciutko. Nie, no kurna, po prostu bosko. Nie ma w ogóle teraz tego. Trudno. Chwila. Będę musiał niestety zespałnić. Jezu. Więc przepraszam. Znacie już to, bo pokazywałem wam, jak to zrobić. Uruchom świat w lokalnej GM1, no i Game Mode 1. No i teraz, dobra, tą łopatę nie potrzebujemy w sumie. Weźmy sobie trochę tej ziemi. Oj, przyda... A nie, dobra, to już z tego. Okej. Okej. No przepraszam was, ale tak po prostu no rozwalili, no a ja chcę szybko to naprawić, żeby prowadzić dalej odcinek. No. Nie chcę już tego.
No, to nie działa. Aha, dobra, że to niby to jest to samo, ale to nie jest to samo. Dobra, zresztą. A może to było? To nie wiem, nie wiem. <laughs> O, nie, nie, nie. Dobra, dobra. Co tutaj zniszczyli jeszcze? To trzeba naprawić. Fuck! Dobra, to nic się nie stało. Chwila, chwila, chwila. Potrzebuję jeszcze siekierki, byle jakiej. Dobra, na bogato pojedziemy. W sumie nie wiem, czym się różni diamentowa motyka od takiej zwykłej drewnianej. Chyba tylko tym, że się po prostu można więcej użyć, tak? Teraz jest problem. Będziemy musieli melona mieć. Melon seeds. Nie ma takiego czegoś seeds. Jak nie ma, jak jest. Tylko może to się nie nazywa seeds. Zaraz tu gdzieś znajdziemy. O, mamy tutaj. Aha, bo to jest po polsku. Nasienia. <laughs> Nasienie. Arbuza. Dobra, no przykro mi, będziemy od początku to. Okej. Zmieńmy sobie już na game moda 0. Zabijmy tutaj nasze te, co zostały tu potworki. Najpierw od niego weźmy, o, okej. No dobra, i zaczniemy. Chwila, bo nie zobaczyłem, ile będziemy nagrywać. Jest 9:22. Wcześniej zacząłem. No to... Dobra, dobra, już wiem mniej więcej. No dobra, więc będziemy musieli jeszcze potrzebować niestety dodatkowego. Okej. Chwila, gdzie jest moja skrzyneczka? Jest tutaj. Aha, czy w ogóle nie mamy? Serio? W ogóle stone'a nie mamy, tak? Cobblestone'a. Dobra, no niestety muszę wykopać. Dobra, tak, to sobie zakryjemy. Co tutaj zostało? Normalnie, bo nigdy nie zrobię tego cobblestone'a. Znaczy, tego, no, generator obsydianu. Mam nadzieję, że to działa jednak, że będę musiał do tego potrzebować redstone. A redstone'u nie mamy za dużo. Także jest problem. Mamy tylko 3. Ale mamy co prawda kilo diamentowe ze szczęściem 5. Jednakże no nie użyjemy tego kilofa, bo on ma tylko 10 użyć, to idealnie na portal, więc nie da rady. Po prostu weźmy sobie jedną rudę.
I po prostu wykopmy to zwykłym kilofem, bo będziemy musieli mieć to takim żelazem. Tak. Nie mamy tu żelaza. Mamy tu żelazo. Dobra. Weźmy dwie. Dobra. Będzie... Co ja chciałem zrobić? <laughs> Zapomniałem. A, dobra, już wiem. Żelazny kilof i teraz sobie zrobimy już od razu, bo nam się niszczy żelazny miecz. Okej. Mamy dość dużo tutaj rzeczy. Kurna. Weźmy sobie tutaj, bo jak spadniemy, to będzie Lipson. Nie, wiaderko nam będzie potrzebne. Aha, dobra, oświetlę tam chociaż tą jedną pochodnią tutaj, bo to normalnie się nie da żyć, jak to się zrespawnią. Dobra. To tak. Chwila, chwila. To trzeba zacząć wszystko od jakiegoś budulca. To wezmę sobie, nie wiem, czego mamy dużo. Śniegu, ale w sumie czemu nie? Zróbmy sobie ten generator. Jednocześnie to jest generator obsydianu, jak i bruku. I tak to właśnie wygląda. Okej, właśnie będziemy musieli sobie to wykopać jeden. No i teraz będziemy musieli tutaj zejść, bo będę chciał to troszeczkę załatać. Okej, na górę, na górę, na górę, na górę, na górę. O nie, zapomniałem, żeby się lód przypadkiem nie zrobił. Dobra, nie zrobił się, mamy farta. Okej, no i tak robimy z wiaderkiem wody. Kopiemy sobie tutaj jeden klocek. Od niego na dół. No i teraz potrzebujemy lawę. Nie, stąd lawy nie wezmę, nie ma tego, więc przepraszam was, ale dam sobie jeszcze jednego tego, bo lawy, bo ja po prostu nie ogarnąłem nawet, że jest coś takiego jak... Nie ogarnąłem, jak jest coś takiego, że jak to powiedzieć... Kurna, skupiam się na jednym, gadam inny, czekajcie. Dobra, jak to się nazywa po polsku? Wiaderko jest lawy. Bo nie przemyślałem w ogóle, nie wiedziałem, że obsydianu można zrobić. No, także tak. Dobra, już możemy Game Moda sobie wyłączyć. A my będziemy potrzebowali tutaj zrobić jakieś półpłytki. Półpłytki nawet tam mieliśmy chyba. Tylko takie, żeby się właśnie nie spaliły. Dobra, to zróbmy tak.
Tutaj rozkopmy. No i po prostu to wygląda tak. Jak na razie będzie nam się tutaj robić cobblestone. To jest takie, można zrobić i to, i to. Ale można także zrobić zaraz z tego z obsydianu. Zaraz wam pokażę jak. Ale jak już mówiłem, będę potrzebował redstone. No i niestety, mam nadzieję, że to mi się nie rozpuści jakoś pod tym. No i właśnie tam, dobra. Dobra, mamy ten kill off. Wykopiemy po prostu ten redstone. Mam nadzieję, że dosyć sporo tego wyleci. 5, dobra, jest dobrze. Chyba będziemy musieli jeszcze jeden rozwalić. I wszystko robimy następująco. Czekajcie, sobie zrobię to jakoś inaczej, ustawię. Rozkopujemy to, stawiamy tutaj szybko redstone. I wychodzi nam obsydian. Tak. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Weźmy sobie nasz diamentowy kill-off, tak. No i po prostu wykopmy. Tylko żebyśmy tylko nie spalili, bo to by była naprawdę klapa. Dosyć długo będziemy to chyba kopać, bo to nie ma defensji, tylko od razu z tym. Aha, okej, czyli teraz znów trzeba powtórzyć takie działanie. Okej. Myślę, że to naprawdę bardzo fajny sposób. Więc takie fajne, no jak to. No. Jak widzicie, coraz częściej będą odcinki wrzucane. Ponieważ mam jakoś ostatnio czas, może dlatego, że akurat są święta. W tygodniu nie wiem, czy będę miał taki czas wolny, ponieważ za 2 tygodnie mam już egzaminy, to no już powoli muszę się przygotowywać na nie, prawda? Także no niestety też nie mam w ogóle, kurna, <laughs> nie no, normalnie tak się stresuję tym egzaminem. Miałbym to szczerze, kurna, być w jakiejś, nie wiem, drugiej gimnazjum albo coś takiego i mieć po prostu to wszystko w dupie, bo nie będę pisał egzaminu, nie? A tutaj, kurna, czas przyszedł, spalił mi się cobblestone, kurna, po prostu bosko. Nie cobblestone, tylko obsydian. Dobra, no niestety musimy wykorzystać jeszcze jeden. Nie wiem szczerze, do czego to nam by było innego potrzebne. W ogóle nam nie starczy chyba. Oj. Inaczej. Z każdej rudy 5 obsydianu wylatuje? Znaczy, z każdej rudy 5 proszku? Nie wiedziałem, myślałem, że się waha między 3 a 5, ale teraz widzę, że ciągle 5 dostaję. Więc jest dobrze. Kurna, wydzwaniają do mnie teraz, ja nie mogę teraz gadać. Nie! Użyłem przez pomyłkę mojego diamentowego kilofa, nie. W sumie no kurna. Nie chciałem sobie tu nic spawnować, ale nie mam niestety wyboru.
No, ale na przykład właśnie, jakby się spaliło tak jak ten. I jak ja bym to wtedy zrobił, no. No dawaj. Jeszcze troszeczkę. Jeszcze. Jest. Ale teraz mamy 6, dobra. Na razie mi się kilof nie kończy. Mi się wydaje, że dopiero teraz się skończy. Lipson. Lipson, Lipson. Chociaż ostatnio co nie wiem, czy to są bugi, czy to tak specjalnie zrobili, że niby się rozwala, ale wraca. No ten, no dobra, nie wrócił teraz. No przykro mi. Przykro mi, będę musiał sobie zespałnić. Ile tych? 3 obsydiany jeszcze, dobra. Niech będzie. A, się inaczej nazywa. Nie, normalnie się obsydian nazywa. A, 3 musimy sobie wziąć. O, raz, dwa, bo tu wyrzuciłem przed chwilą. Dobra. Więc tak mogliście zauważyć, jak się robi generator obsydianu. Mamy 10 obsydianu, także możemy powoli już coś tutaj kombinować. Myślę, że już sobie gdzieś tu postawię. Nie będę tu jakoś... Okej, więc zaczniemy. Dobra, w sumie to rozwalmy tu. Postawmy tu. Okej, i zostaje nam tylko... Przepraszam za mój katar. Ale troszeczkę się podchorowałem. Więc nie wiem, jak to będzie w tygodniu. Mam nadzieję, że nie zachoruję i wszystko będzie gitara. Dobra, mamy już nasz obsydian. Nether. No i nic nam nie zostaje, tylko po prostu musimy zapalić go. Mamy krzesiwo. Jednakże mamy tutaj troszeczkę... Nie, w sumie spoko. Także wejdziemy do tego netheru w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Zostawcie łapkę, jeżeli się podobało. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć.